To jest implant, który kosztuje kilkadziesiąt tysięcy złotych i jest najskuteczniejszą metodą leczenia zaburzeń erekcji. A to nie kosztuje nic poza Twoim czasem i może być bardzo skutecznym sposobem na problemy z erekcją. Witaj na kanale Menvita. Nazywam się Piotr Paweł Świniarski, jestem lekarzem andrologiem i urologiem specjalizującym się w męskim zdrowiu seksualnym, a w szczególności w zaawansowanej chirurgii prącia i moszny. W ciągu roku wykonuję setki operacji męskich narządów płciowych, w tym kilkadziesiąt zabiegów wszczepienia hydraulicznych protez prącia. Na co dzień leczę mężczyzn na każdym etapie zaburzeń erekcji. Od pacjentów wymagających jedynie konsultacji, po tych, u których konieczna jest interwencja chirurgiczna. Moim celem w tym filmie jest pokazanie Ci pełnego spektrum możliwości leczenia zaburzeń erekcji. Od tych najprostszych i najtańszych po te najbardziej zaawansowane procedury chirurgiczne. Pierwszy poziom to po prostu fundamenty. Metody, które często są darmowe, ale stanowią bazę do tego, żeby Twój organizm i Twoja erekcja działały prawidłowo. Zanim sięgniesz po receptę, musisz zadbać o te podstawy. Bez tego nawet najnowocześniejsze leki będą działać słabiej lub w ogóle nie będą działać. Pierwszy z tych fundamentów to zdrowa i zbilansowana dieta. To nie tylko zalecenie dietetyka. Świadome i właściwe odżywianie pozwala dostarczyć organizmowi wszystkich niezbędnych składników pokarmowych, w tym także mikroelementów i antyoksydantów, które wspierają funkcję erekcyjną. Włącz do diety produkty bogate w azotany jak burak oraz warzywa liściaste, na przykład szpinak, rukola czy jarmuż. Taka dieta pozwoli Ci także utrzymać prawidłową masę ciała z obwodem pasa poniżej dziewięćdziesięciu czterech centymetrów. Pamiętaj, nadwaga i otyłość to bardzo istotny czynnik zawierający nie tylko erekcję, ale także optyczną długość prącia. Eliminacja używek, jak alkohol, papierosy i energetyki, to drugi ważny element fundamentów. Dlaczego? To proste, nikotyna silnie obkurcza naczynia krwionośne, czyli działa dokładnie odwrotnie do mechanizmu erekcji. Z kolei alkohol to depresant układu nerwowego. Usypia twoje libido i przewodnictwo nerwowe. Energetyki natomiast sztucznie podbijają poziom stresu, co dodatkowo obkurcza nam naczynia i zabiera erekcję. Następnie trening siłowy i cardio. Ćwiczenia siłowe i zwiększona masa mięśniowa to naturalny booster poziomu testosteronu. Ćwiczenia wytrzymałościowe, jak na przykład bieganie, pływanie czy rower, pobudzają układ sercowo-naczyniowy do pracy, a przez to poprawiają ukrwienie całego organizmu, w tym również narządów płciowych. Ćwiczenia typu joga czy rozciąganie poprawiają nie tylko zakresy ruchu, ale istotnie redukują stres i napięcie z nim związane. Aktywność fizyczna poprawia także naszą tolerancję wysiłku, a przecież seks to często duży wysiłek fizyczny. Pamiętaj, sex is better when you are in shape. Drugi poziom wsparcia to mechaniczne wsparcie i suplementacja, gdzie koszty już są rzędu kilkudziesięciu do kilkuset złotych. Tutaj wchodzimy w obszar zewnętrznego wsparcia, które jest relatywnie tanie i dostępne bez recepty. Mówimy o tutaj o suplementach diety takich jak L-cytrulina, L-arginina, ornityna czy żeńszeń, które mogą wspomagać syntezę tlenku azotu, ale traktujemy je raczej jak profilaktykę, a nie konkretne leczenie.
Preparaty i suplementy na erekcję to największy czarny rynek środków farmakologicznych, dlatego uważaj. Unikaj produktów z niepewnych źródeł i internetu. Zdarza się, że są zanieczyszczone szkodliwymi, trującymi lub toksycznymi substancjami, albo dawka samej substancji czynnej przekraczają czasem nawet kilkukrotnie maksymalną dzienną dawkę, a to już grozi poważnymi i niebezpiecznymi powikłaniami kardiologicznymi, w tym zawałem, udarem lub zapaścią. Następna możliwa opcja to pierścienie erekcyjne na podstawie prącia. Działają poprzez mechaniczne zablokowanie odpływu krwi żylnej z ciał jamistych, co poprawia sztywność prącia. Uważaj, nigdy nie stosuj ich dłużej niż trzydzieści minut. Kolejnym rozwiązaniem są pompki próżniowe, czyli Vacuum Erection Device. Poprzez wytworzenie podciśnienia fizycznie zasysają krew do ciał jamistych. Są szczególnie ważne w rehabilitacji prącia po operacjach prostaty lub w chorobie Peyronie, aby zapobiec nieodwracalnym następstwom jak zanik lub postępujące włóknienie. Pamiętaj, nigdy nie wywołuj erekcji na pompie próżniowej większej niż dziewięćdziesiąt procent twojej maksymalnej erekcji. Jeśli napompujesz prącie na sto dziesięć procent mocy, możesz uszkodzić naczynia i nerwy odpowiedzialne za erekcję. Następny poziom to wsparcie ekspertów i farmakologia, gdzie mówimy tutaj już o kosztach rzędu kilkuset złotych. To poziom, w którym decydujesz się na profesjonalną pomoc medyczną. Współpraca z seksuologiem, psychologiem, psychiatrą lub psychoterapeutą pozwala zidentyfikować psychogenne przyczyny zaburzeń erekcji czy trudności w relacji. Stres ogólny w życiu i pracy, a także ten bezpośrednio związany z seksem czy zaburzeniami erekcji wyzwala wydzielanie adrenaliny i kortyzolu. Te hormony działają obkurczająco na naczynia, czyli hamują dobrą erekcję. Często terapia, współpraca z seksuologiem jest niezbędnym wsparciem leczenia farmakologicznego czy chirurgicznego zaburzeń erekcji, bo pomaga uporać się z problemem, który kryje się w naszej głowie. Następną opcją jest trening dna miednicy u mężczyzn, który pozwala rozpoznać i wykorzystać mięśnie, na przykład kulszowo-jamiste, opuszkowo-gąbczaste czy pozostałe mięśnie budujące przeponę miednicy do utrzymania krwi w prąciu i poprawić sztywność erekcji. Ich osłabienie to często przyczyna problemów z utrzymaniem wzwodu. Te ćwiczenia możesz wykonywać sam. Przykłady znajdziesz na naszym kanale. Ale warto skonsultować się z fizjoterapeutą urologicznym, aby nauczyć się robić je prawidłowo. Kolejnym rozwiązaniem są inhibitory fosfodiesterazy typu piątego, czyli tadalafil, sildenafil, vardenafil czy awanafil. To są cztery leki dostępne w Polsce. Leki te blokują enzym rozkładający tlenek azotu, co pozwala na dłuższe i silniejsze rozszerzenie naczyń. Działają objawowo, a nie przyczynowo i wymagają stymulacji seksualnej, czyli po prostu musi być sytuacja intymna. Przypomnę tylko, żeby zawsze pozyskiwać je z pewnego źródła, jakim jest apteka, a nie drugi obrót czy internet. Kolejny punkt, który muszę poruszyć, to terapia zastępcza testosteronem. To nie jest święty graal.
Tu muszę postawić grubą, czerwoną linię, bo to nie jest magiczny lek na potencję. Testosteron podajemy tylko i wyłącznie przy potwierdzonym badaniami laboratoryjnymi niedoborze i jednoczesnym występowaniu objawów hipogonadyzmu. Pamiętaj o ryzyku. Bezmyślne branie testosteronu przy prawidłowych wynikach zablokuje Twoją własną produkcję hormonów i doprowadzi do niepłodności. Następny poziom to medycyna regeneracyjna i zabiegowa, gdzie koszty już sięgają kilku tysięcy złotych. Terapia falą uderzeniową E S W T wykorzystuje jej cechy fizyczne do tego, aby stymulować angiogenezę, czyli powstawanie nowych, świeżych, nieobciążonych wiekiem, nadciśnieniem, cukrzycą czy miażdżycą naczyń krwionośnych w ciałach jamistych prącia. To leczenie jest dedykowane dla mężczyzn z naczyniopochodnymi zaburzeniami erekcji i nie będzie skuteczne, jeśli są one wywołane innymi przyczynami. Kolejną opcją jest osocze bogatopłytkowe, czyli tak zwany P S H O T. Jest to metoda, gdzie wykorzystywane są Twoje własne czynniki wzrostu, aby stymulować regenerację tkanki ciała jamistego. To metoda, która jeszcze wymaga dalszych badań naukowych i ugruntowania realnego poziomu skuteczności. Następną opcją jest bezpośrednie podanie leku wazoaktywnego, jak na przykład alprostadil, w formie iniekcji dojamistych lub peletów docewkowych. Jeśli tabletki nie działają, stosujemy leki podawane bezpośrednio do układu naczyniowego ciał jamistych prącia. Omija to układ pokarmowy i działa niemal natychmiast, dając bardzo silną erekcję. Ostatni poziom to leczenie chirurgiczne, gdzie koszty są rzędu trzydziestu pięciu do siedemdziesięciu tysięcy złotych, a czasem nawet więcej. Na szczycie drabiny mamy właśnie implanty prącia. To najskuteczniejsza metoda leczenia z wszystkich możliwych metod leczenia zaburzeń erekcji, jednak musisz pamiętać, że nie jest to zabieg estetyczny. Implanty stosujemy, gdy inne metody leczenia zaburzeń erekcji nie są już skuteczne. Istnieją implanty półsztywne, gdzie penis jest zawsze w stanie gotowości, wystarczy go tylko wyprostować. Oraz istnieją implanty hydrauliczne, najbardziej zaawansowane urządzenia. Składają się z dwóch cylindrów, pompki w mosznie i zbiornika w brzuchu. Dają sto procent pewności erekcji na żądanie, najbardziej naturalny wygląd i funkcje zbliżone do fizjologicznych. Jak widzisz, jest bardzo wiele możliwości leczenia zaburzeń erekcji. Kluczem jest dobranie metody, która celuje w rzeczywistą przyczynę Twojego problemu i skutecznie Ci pomaga. Bo przecież zaburzenie erekcji to objaw innych schorzeń i problemów ze zdrowiem, a nie choroba sama w sobie. Leczenie na własną rękę, bez postawienia prawdziwej diagnozy przyczyny zaburzenia erekcji, szczególnie suplementami niewiadomego pochodzenia lub lekami dostępnymi bez recepty, to strata czasu, który w przypadku chorób naczyniowych jest bardzo cenny. Niestety nieleczone zaburzenia erekcji mają tendencję do pogłębiania się. Dlatego jeśli mierzysz się z tym problemem, zachęcam Cię, abyś porozmawiał z ekspertem, andrologiem lub urologiem. Mamy metody leczenia, które mogą Ci pomóc. Do zobaczenia w gabinecie.